Moi drodzy, znajdujemy się w jednej z najbardziej prestiżowym miejscu handlowym w Paryżu, czyli tak zwanej galerii Lafayette.
Lafayette.
La, tak jest.
Nie wiem, czy widzieli Państwo kolejkę do Chanela, jak do Biedronki na
<laughs> Do Chanela. No właśnie, to tak tylko a propos e, najlepszych firm z całego świata.
Ça fait longtemps qu'en bas de ta fenêtre,
Odsłona galerii handlowej Lafayette. Część kolejna. Ta najstarsza właśnie tutaj galeria handlowa została chyba stworzona pod koniec dziewiętnastego wieku, jeśli się nie mylę. Widzicie to w pełnej okazałości u góry. Znajdują się tutaj największe firmy perfumeryjne, kosmetyczne, jubilerskie. Co jeszcze jest bardzo ciekawe, że ludzie, którzy tutaj zakupują właśnie swoje produkty, mają zwracany podatek, chyba cło, to właśnie dla obcych, obcych państw, takich jak właśnie na pewno Japonia, Wietnam, Chiny, więc są takie specjalne galerie, które tutaj to regulują. Coco Chanel między innymi, inne perfumy z całego świata, zwłaszcza produkty francuskie. Pozdrawiam z galerii.
Je sais que t'es là, mais tu n'entends pas. Qu'en bas de chez toi, je t'appelle et tu ne réponds pas. Je sais que t'es là, mais tu n'entends pas. Qu'en bas de chez toi, je t'appelle. Hey, oh, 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 yeah, yeah, yeah. Est-ce que tu m'entends? Est-ce que tu me sens? Un geste suffira, s'il te plaît, réponds-moi. Est-ce que tu m'aperçois? Car en bas de chez toi, je fais cent pas. Est-ce que tu me vois? Est-ce que tu me vois? Dis-le-moi. Oh yo. Est-ce que tu m'entends? Eh oh. Est-ce que tu me sens? Eh oh. Touche-moi, je suis là. Eh oh, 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 oh. S'il te plaît, réponds-moi. Eh oh. Un geste suffira. Eh oh. Est-ce que tu m'aperçois? Eh oh, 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 oh. La seule chose.